Dziś pauza tylko 9 godzin, więc wstajemy, robimy posiłki na cały dzień i trening. A tu jest prysznic, więc działamy. Pośladki spięte, brzuch napięty, jedziemy! I takie, czy to się szanuje, widzieliście, kurde. Warto realizować swoje marzenia, warto dążyć do swoich celów. Nawet w trasie możemy wszystko realizować, tylko musimy chcieć. Moi drodzy, mam do was taką wielką prośbę. Zauważyłem przy montażu, że jakość filmu nie jest za specjalna, dlatego proszę was, abyście chociaż urywkami obejrzeli i napisali w komentarzu, co sądzicie o jakości tego materiału. Czy GoPro 7 robi robotę, czy nie robi, a może ktoś tutaj, kto ogląda, mi poleci jakąś małą kamerkę w trasę, aby mógł zabierać i fajne chociaż te vlogi nagrywać. Dlatego dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie i pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco. Zapraszam teraz na tą część filmu. Teraz wchodzi intro. Siemaneczko, moi drodzy, tak właśnie pomyślałem, że wykorzystam nową kamerę, którą zakupiłem, a to jest GoPro 7. A dlaczego nie 8? Ponieważ wziąłem 8 i normalnie jak nagrałem w ciemności, to była dupa z ekranu. Ekran tak sobie skakał, a cię dupa z nagrania, no tak wariacie, dobrze mówisz. Tak sobie ekran skakał, więc stwierdziłem, że jest lipa. A jak poszedłem ją wymienić, to gościu stwierdził, że po prostu trafiłem na nieodpowiedni model. Czyli po prostu jakaś wada w nim była, ale mówię, pierdzielę, biorę siódemkę. Niby była 300, chyba 50 zł tańsza. Sprawdzimy ją, zobaczymy. Trochę mikrofon jest słaby, tak jak przy tej mojej kamerce Sony, ale mam nadzieję, że da radę. A w tym momencie jestem na załadunku, tak naprawdę już mnie załadowali. Zobaczcie, światełko się nie świeci. <laughs> Akurat światełka nie ma, ale światełko przy rampie. No, każdy kierowca wie, jak się sprawdza, czy załadowany, czy nie. No i załadunek, moi drodzy, od tyłu był, a wiemy, że od tyłu to przyjemnie, no nie? Każdy o tym wie. <laughs> Wariaty. No i co? Będziemy teraz dalej do Legnicy, przepniemy sobie naczepki, poskładamy, pospinamy i pojedziemy jeszcze dalej, tak zwana nocka. Dlaczego tak nocka? Ale ja szybko gadam, kuźwa. Dopiero jedną kawę dzisiaj wypiłem. No. A dlaczego nocka? Ponieważ miałem poniedziałek wolny, no i z domu oczywiście, jak to się wyjeżdża, wiecie jak, no nie? Się z domu wyjeżdża na cały tydzień, no i dlatego muszę te nocki teraz dybać, a wiadomo, że czasowo też trzeba się wyrabiać ze wszystkim, dlatego lecimy dzisiaj z nocną zmianą. I dla każdej nocnej pozdro! No i dobra, pany, ruszamy spod rampy. Rzadko mam takie widoki. <laughs> Zawsze przeważnie boczne załadunki albo rozładunki, no ale już, naklejki tu nie mam. Dlatego, że już ona była słaba, tam się odrywała, jak przyjąłem to auto, no i ją zdupczyłem całkowicie, bo mnie wkurzało, bo się non stop o coś tam zawadzało. Tak to właśnie wygląda.
I brum, brum, brum do przodu. O, jakieś tu skakaneczka, skakaneczka podlatuje. No i dobra. Idziemy teraz wszystko, pany, pozamykać. No i wjeżdżamy właśnie na firmę. A teraz co ja to muszę zrobić? Poprzypinać naczepy, wziąć dokumenty i lecieć dalej. Czyli jak widzicie, nie ma lekko, trzeba pracować. No i jak wygląda moja praca? Tak 3 po 3 wam coś tam przedstawię. Właśnie teraz szukamy miejsca, żeby odpiąć naczepę. A w przyszłości mam taki plan, żeby nagrać właśnie jak wygląda naprawdę praca jeżdżąc pod rabenem. Ale to wszystko w swoim czasie. Na razie trzeba odpiąć tą, podpiąć drugą. Nie, najpierw trzeba iść po dokumenty. Dokumenty zanieść. A w tym momencie właśnie szukam miejsca, gdzie ją tutaj można zaparkować. Raczej znajdziemy miejscówę. O, tutaj jest taka miejscówka. No. Tutaj, oj, jak pięknie, widzicie? Miejsce jest. A teraz czas na posiłek. Wlatują dwa twarożki. Zobaczcie, tak to wygląda. Oczywiście owoce, jeszcze jagody, 150 gram. I do tego chlebek żytni. Teraz szukamy naczepy, którą mam pobrać. Tu jest naczepka, dobra. Okej, to się podpinamy pod nią. I będę musiał wszystko poskładać, nie wiem, czy zauważycie, ale wszystkie boki są rozdupczone, muszę je poskładać i wyjeżdżać. Dobra, trzeba dać teraz poduszki do góry, jak się podjechało, i cupnąć do końca.
I podpięta. No dobra, naczepa podpięta, więc lecimy dalej. A dlaczego chcę dalej jechać? Ponieważ autostrada A4 jutro może być mega zakorkowana, bo wiadomo, już mamy święto za... Czekajcie, jest wtorek, tak? No to święto mamy, moi drodzy, za 2-3 dni, to więc wiecie, lepiej <laughs> A4 z daleka omijać, ponieważ czym bliżej świąt, tym nas bardziej jest zakorkowana, dlatego jeszcze mam chyba 3 godziny jazdy na 10 godzin, więc podganiam sobie jak najdalej do, nie wiem gdzie tam, może do Wielunia dolecę i dopiero później będę kręcił pauzę. A później co zrobimy na pauzie? Oczywiście trening. Co ja mogę robić na pauzie, ale spokojnie, jak się wyśpię, dopiero później polecimy z treningiem. Dobra, lecimy. Lecimy, moi drodzy, bo jest godzina już, jak widać. Trzeba pędzić dalej, no nie? Dobra, lecimy, lecimy. No i wjeżdżamy na parking, zobaczymy, czy będzie miejsce. Kurczę, może być ciężko. Już wszystko zawalone, jak widać. Ale czad. A mi się jazda kończy. Wszystko zawalone. Kurczę, bela. Ten tu stanął, nie wiadomo o co chodzi. Bo też szuka miejsca. Nie ma gdzie stanąć nawet. Znalazłem jedno jedyne miejsce tutaj. Czy nie jedno, no tam jeszcze jedno jest. Ale dobra, tu mamy miejsce, jak coś musimy cofać. Tam jeszcze ciężarówki stoją, trzeba będzie uważać. No spokojnie, cofniemy tutaj. Dziś pauza tylko 9 godzin, więc wstajemy, robimy posiłki na cały dzień i trening.
A tu jest prysznic, więc działamy. Teraz troszeczkę mam tu brudno, bo jak wiadomo, wstajemy, szybko posiłki ogarniamy na cały dzień, więc jak jest? <laughs> Meksyk w kabinie, ale spokojnie, później ogarniemy. Dobra, na początku wlatują płatki owsiane, wiórki kokosowe, białeczko 40 gram. Do tego jeszcze owoce, czyli jagody, około 150 gram. I co tam jeszcze mam? No i to wszystko będzie, to wszystko będzie. Dobra, bierzemy się za pierwszy posiłek, gotujemy później kolejne posiłki na cały dzień i lecimy na trening, bo nie ma czasu, bo dzisiaj pauza 9 godzin. A właśnie stoję w tym miejscu, na parkingu. A tutaj już mi się woda gotuje na ryż. A tak wygląda mój pierwszy posiłek. Mglisto, co? I chłodno, kurde, nie wiem ile będzie stopni, sprawdziłem, ale nie wiem, ze 2-3 stopnie na plusie, ale wiadomo dla kogo womeczki, wiadomo, dobra, bierzemy się za trening, bo na 15.30 mam wrzutkę, a tylko pauza się 9 godzin i czas napięty jak baranie jaja.
Zabieram bagaż, zawijam dzisiaj na trening. Dla mnie to
Rozgrzewka poszła na Terixach, teraz idziemy ciężar, nogę sobie wkładamy tutaj, w taki schodek, stopień i zapitalamy z pierwszą serią.
motywacja, by w swoim życiu coś zmienić. Sport to jest podstawa, dodaje mi siły ducha. To forma na 100%, nie ma czasu na leniucha. Wszystko zaplanowane, pierwsza dieta, potem suple. Na treningach pełna pizda, tylko tak osiągnę sukces. Nie chcę gdzieś najebany zataczać się po wódce. Zamiast planować bibę, planuję masę redukcję. Stawiam na dyscyplinę, bo dla mnie to podstawa. To dodaje siły.
Ciężar dołożony, lecimy dalej z tematem. Kurde, w końcu trzeba się pobudzić, bo na razie na początku był taki zamulony. Leci, mało się pospało. Jedziemy dalej, mordeczki. Pośladki spięte, brzuch napięty, jedziemy!
Nieważne, co mnie przygniata, stres pływa po czole, więc jadę dzieciaku fula. Dawaj więcej talerzy, niech na sztandze to się buja. Wiesz, bez ograniczeń są one tylko w tej głowie. Powiem ci lepiej, wiem najlepiej sam po sobie. Ciężki trening mnie buduje, moja siła jest tu. Dlatego wjeżdżam na trening i trenuję za 100. To jest ten sport, to jest nasz świat, to nasze życie, motywacja. To jest ten sport, to jest nasz świat, to nasze życie, motywacja.
Od dawna i na zawsze kocham stan zmęczenia strasznie. Kiedy dropsy koka woda, to dziś tylko moja złuda.
Aj, aj.
Na treningu jestem szefem swego ciała. To ja dyktuję
Nie ma lekko, ale wiadomo, trzeba dać radę. O to właśnie tu chodzi. Silna głowa. Idziemy z tematem. Ciężar dołożony, lecimy dalej z tematem.
kurwa, jak wygląda sprawa. Ostra pompa, pot na czole, brak wymówek w moim gronie.
Aj.
Kręzel team i moje grono promujemy żyć sportowo. Kiedy brak ci motywacji, zrób na przekór swojej racji, bo formy czy kondycji nie kupisz za dolara.
Nie, nie, nie.
Tylko ostry trening, bracie, może pomóc w tym temacie. Więc już o nas masz receptę na deprechę czy nałogi. Skończym teraz i na zawsze promuj z nami i bądź zdrowy.
U, a. Dokładnie
A teraz czas na trzecie ćwiczenie, czyli zakroki. Zrobiliśmy tak. Pierwsze co, to bułgarski przysiad na hantlu. Później wykroki, a teraz zakroki. Uwierzcie, że każde ćwiczenie delikatnie inaczej angażuje. Czyli jedziemy. Takie warunki mamy, z takich korzystamy. A palala. To w ten sposób wygląda. Oczywiście brzuch spięty, wszystko mamy spięte, cały kor. I zobaczcie, i noga do tyłu idzie i jeden.
tak, ziomek. Mafamilia Crew, człowieku. Żyj sportowo. To tylko sportowy styl. Bo tylko to wchodzi w styl. To jest ten sport, to jest nasz świat, to nasze życie, motywacja. To jest ten sport, to jest nasz świat, to nasze życie, motywacja. Wielkie pozdrowienia, Seven Nutrition, Team Polska, ta.
Trening w pięknym stylu zaliczony. Teraz idziemy pod prysznic i lecimy w trasę, bo dziewiątka już pomału mija. Oczywiście, jak zawsze sobie przedłużę te 15 minut, czyli będę miał 9 godzin, 15 minut pauzy, ale spoko, ogarniemy robotę. Na razie pędzimy się wykąpać i lecimy dalej z tematem. Łapa siedzi. Zobaczymy, czy jest wolny. Chyba jest wolny. Pany, kuźwa. Normalnie jak model dzisiaj będę. Się tutaj wydupczę. Gitara. Ciekawe, czy ciepła jest. Zobaczcie, czy jest ciepła woda. Sprawdźcie. Jest ciepła woda? No i teraz wsiadamy w ciężarówkę i lecimy na rozładunek. Oczywiście jeszcze trzeba zjeść ostatni posiłek. I takie, czy to się szanuje, widzieliście, kurde. Warto realizować swoje marzenia, warto dążyć do swoich celów. Nawet w trasie możemy wszystko realizować, tylko musimy chcieć i wprowadzić to wszystko w życie. A teraz ogarniam posiłeczek ostatni i zapinamy za jazdę. <laughs> Standardowo, pauza mi się trochę przedłużyła, ale już startuję. Spokojna, potargana. Trening. Ale za to trening był naprawdę na dobrej pompie. Miałem zrobić 3 ćwiczenia na górę, jedno na nogi, a mi się trochę przedłużyło. Zrobiłem sobie 4 ćwiczenia, wykąpałem się na spokojnie, zjadłem posiłek i lecę dalej w trasę. Tam 21 minut w tą czy w tą, to nie ma tragedii. Już odpalam kamiona i lecimy. No i dojeżdżamy właśnie na miejsce rozładunku. Wąską dróżką przez ogródek zapierdziela krasnoludek. <laughs> No i wlatujemy na firmę. Zaraz znajdziemy firmę, do której mam dojechać. Rozładunek i później załadunek, ale nie tutaj, gdzieś indziej. Okazało się, że tu mnie nie rozładują, ponieważ mają przemeblowanie, zmieniają magazyn i muszę jechać na inny. A co jest przede mną? Za chwilkę wam pokażę. A tutaj stoję w korku, już około 15 minut. Na światłach był jakiś wypadek i dopiero teraz zaczęło coś tam w miarę iść, a tak to można powiedzieć, stałem, tak jakbym miał pauzę 15, aż mi się nawet wykręciła pauza, wam pokażę. Aż mi się pauza wykręciła na drodze. No, czyli dłużej stałem <laughs> niż myślałem. <laughs> I tak sobie podjeżdżam, podjeżdżam, jak widzicie, niby z magazynu na magazyn. Raptem pokazuje nawigacja 5 km, a ja będę jechał godzinę czasu. Widzicie, jaki to jest transport? <laughs> Ja już dojechałem właśnie na rozładunek, czekam teraz, jak mnie rozładują, później jadę na załadunek, ale nie chcę przedłużyć tego filmu, nie chcę, żeby trwał 40-50 minut, dlatego tego vloga dzisiaj kończę w tym właśnie momencie. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeśli się nie podobało, oczywiście łapkę w dół. Jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie ten kanał. I co, moi drodzy, do następnego! Zostawcie coś w komentarzu, abym wiedział, czy takie coś wam się podoba, czy nie, czy za długie. <laughs> Ale jak widzicie, nie ma życia możliwe, tylko są trudne do zrealizowania, ale to zostawmy dla... <laughs> Ty wiesz już, mordeczko, wiesz. Pozdrawiam, cześć!
Ah, ma familia.